Świat według Zapadki i Raitera to już, proszę Państwa, 27 odcinek.
Dzień dobry.
Cześć Mirek. No i jeśli premier naszego rządu od kilku dni chwali się, że no, będzie dobrze, bo będzie obniżka cen gazu, no to oczywiście to jest bardzo dobra wiadomość i z tego się tylko powinniśmy cieszyć. Takiego ruchu, trzeba dodać, no w ostatnich 20 latach nie było. Zawsze była, nie wiem czy dokładnie co roku, ale zawsze mieliśmy do czynienia z podwyżką cen gazu. Tym niemniej my jako komentatorzy mamy obowiązek nie tylko zachwycać się tym, co propaganda wybija, aczkolwiek słusznie na plan pierwszy, jak mówię, obniżka dobra rzecz, to powinniśmy zastanowić się właściwie, jakie są kulisy tego stanu, że Rosja trochę spuściła z tonu i cenę dostaw gazu obniżyła. W tle jest dosyć twarda postawa Komisji Europejskiej, Brukseli, Unii Europejskiej. No bo to ona walczy dla całej Unii Europejskiej z Gazpromem o obniżenie cen gazu. Tam są jakieś chyba już wyroki były, czy też groźba wyroków przed Trybunałem, gdzie w Helsinkach, nie pamiętam, w Sztokholmie, tak.
To w Sztokholmie.
W każdym razie Gazprom idzie na ugodę z poszczególnymi państwami. No i również nam, Polsce, udało się taką ugodę z Gazpromem zawrzeć. Stąd ta zapowiadana obniżka ceny.
Przede wszystkim trzeba wrócić do wypowiedzi pana premiera Tuska sprzed 2 dni. Ja uważam, że ta wypowiedź to jest hipokryzja sięgająca szczytów Himalajów. Bo trzeba wrócić datami wstecz. 29 października 2010 rok. Pan wicepremier Pawlak podpisuje porozumienie z rządem Federacji Rosyjskiej, z panem wicepremierem Sieczynem, w którym to Polska zobowiązała się do odbioru 10,5 miliarda metrów sześciennego gazu z Rosji, ale umowa jest tak skonstruowana, że Polska płaci do tej pory najwyższą cenę w Europie za ten gaz. Nawet więcej płacimy niż Ukraińcy. Ta przedział cenowy, bo to jest ścisła tajemnica w ogóle, nie? To tajne łamane przez poufne, ale według informacji takich ogólnie dostępnych płacimy między 510 a nawet 570 dolarów za 1000 metrów sześciennych. To pan Piotr Naimski, który kiedyś był za bezpieczeństwo energetyczne, odpowiedzialny.
Taki szacunek przedstawił.
Taki, bo oni to utajniają tą informację.
No właśnie, powiedzmy szczerze, że to są szacunki, strona rządowa, czy rząd polski nigdy nie powiedział dokładnie, ile to jest.
Ale nie chcę powiedzieć ile dokładnie, ale warto wczytywać się w wypowiedzi pana premiera Tuska i pana ministra skarbu, pana Budzanowskiego. Gdy premier Tusk powiedział, że no hura, będzie obniżka cen gazu, to pan minister Budzanowski powiedział coś takiego, że zbliżamy się cenowo do cen niemieckich. Zbliżamy się, czyli dalej płacimy jak za zboże. Ja mam takie wrażenie, że rząd polski, rząd Tuska-Pawlaka to działa jak rakietierzy, że oni ściągają haracz z Polaków, no a tutti de capo tutti oświadcza, że no słuchajcie, haracz będzie mniejszy o 10%, ale dalej jest to haracz. I to w tym kontekście trzeba patrzeć na oświadczenie premiera Tuska. Dochodzi po prostu do takich paranoidalnych sytuacji, że Polska kupuje gaz rosyjski od Niemców, bo jest nie tylko trochę taniej, to musi być taniej, bo zobacz, jak Niemcy też nam sprzedają ze swoją marżą, a Polska dalej opłaca się Polsce kupować od Niemców nawet z tą marżą, czyli jaka jest różnica,
Bo to jest trochę taniej. Bo to będzie i tak taniej od bezpośredniego dostawcy.
ale jest, to epoka Gierka wróciła. Mamy tak zwany ten wirtualny rewers, czyli gaz jamalski, czy gazociągiem jamalskim płynie do Niemiec, ale on nie dopływa.
Rurą płynie do Niemiec. Polska podbierze go za zgodą.
Nie, to jest tak skonstruowane, że my bierzemy z tej rury gaz, on nie dopływa do Niemiec, ale my płacimy tak, jakby dopłynął do Niemiec i jeszcze z powrotem pompowany jest do Polski. No, do takich rzeczy dochodzi.
Świat jest być może w przededniu pewnej rewolucji, jeśli chodzi o dostawę gazu. Za sprawą Kanadyjczyków i Amerykanów. Tu chodzi o to, że Amerykanie właściwie opracowali już całą technologię na masową skalę skraplania gazu. LNG. I amerykański wewnętrzny rynek jest nasycony. Oni nie mogą już wyższej ceny, te koncerny, które to robią, od Amerykanów wziąć wyższej ceny. Europa jest dla nich bardzo łakomym kąskiem, jeśli chodzi o zbyt. I Unia Europejska właśnie w tych teraz obecnie, ja nie znam dokładnie, jaki jest stan rzeczy, ale prowadzi pretraktacje handlowe, które mają dotyczyć masowych dostaw gazu skroplonego, czyli w jakichś tam dużych zbiornikach kriogenicznych do Europy. I teraz ten gaz będzie tańszy, to już dzisiaj mówią eksperci, że to jest oczywiste, będzie tańszy od gazu Gazpromu, nawet po tych niewygórowanych cenach dla Niemców też będzie tańszy. Ale rzecz tutaj dla nas jest bardzo niebezpieczna. Za sprawą premiera Pawlaka, rządu, trzeba powiedzieć całego, my jesteśmy w sidłach, bo my podpisaliśmy długoterminową umowę I my musimy ten gaz przyjąć, bo inaczej to jest 11 miliardów, tak? I bo inaczej będą kary umowne wysokie.
Znaczy nie będą kary, tylko to jest ta zasada płacisz obojętnie, czy bierzesz, czy nie.
Czy nie bierzesz, tak? I teraz, no, nawet gdyby się okazało, że już możemy odbierać z Hamburga czy z innego portu amerykański gaz tani LNG, no to odbierać sobie możemy, ale i tak musimy zapłacić to, co w tym kontrakcie z Rosjanami zostało przez rząd podpisane. Na przykład Ukraińcy ogłosili niedawno, że właśnie budują port tam nad Morzem Czarnym, terminal, ten terminal będzie już potem rurą przesyłał do systemu gazowego Ukrainy gaz LNG z Azerbejdżanu, który będzie tańszy od gazu z Gazpromu i również z Kataru, też gaz skroplony. O Katarze może powiedz dwa słowa.
Jeszcze wróćmy do Stanów Zjednoczonych, bo ważne są ceny też, ważne są liczby, żebyśmy mieli rozeznanie. Na rynku spotowym, czyli w dostawach natychmiastowych, cena gazu w USA waha się między 70 a 90 dolarów za 1000 metrów sześciennych. Czyli to jest około 6-5 razy taniej niż my bierzemy od Gazpromu.
Prawie no, 6 razy.
Czyli jeżeli byśmy sobie policzyli koszty przesyłu, czyli skroplenie gazu, transport, regazyfikacja, na przykład w Świnoujściu teraz w terminalu, to te koszty, powiedzmy, koszt zakupu i tych operacji, to jest około 150 dolarów. Czyli spokojnie, z dobrą marżą, z dobrym zyskiem ten gaz można w Polsce sprzedawać za 200 dolarów, czyli to byłoby dwuipółkrotnie taniej niż my mamy. Odnośnie Kataru. Umowa z Katarem została podpisana w czerwcu 2009. To jest znowu rząd Pawlaka Tuska. I znowu wczytajmy się to, co mówi pan minister skarbu, pan Budzianowski. Pan Budzianowski powiedział coś takiego, że musimy dojść do cen rynkowych w relacjach z Katarem. To co oznacza ta wypowiedź? To znaczy, że znowu został podpisany kontrakt cenowo bardzo niekorzystny dla Polski. Świnoujście lada moment będzie uruchomiony, bo już mamy koniec 2012, 2014 ma być uruchomiony terminal, ale się może okazać, że znowu płacimy jak za przysłowiowe zboże.
Była taka reklama w telewizji jakiejś firmy ubezpieczeniowej, której się sens sprowadza do tego, że inny konkurent tej firmy rąbie na cenach tych, którzy się ubezpieczają. No to może posłużmy się tym sformułowaniem. Polska i Polacy, my jesteśmy rąbani ostro na kontrakcie z Gazpromem, na dostawie tego gazu.
No to trudno tak właściwie od razu pojąć i zrozumieć, dlaczego rząd polski no, jest taki uległy. Warto w tym miejscu może przypomnieć dosyć słynne, no, dawno temu wypowiedziane, ale przecież papier i internet jest cierpliwy, póki nam nie wyłączą. Słynne słowa premiera Tuska, jak była już ta umowa przez Pawlaka podpisana, no to przecież on uznał to za wielki sukces rządu. Zawarcie tej umowy z Gazpromem dzisiaj już wszyscy właściwie komentatorzy mówią, no bez żadnych niedomówień, że ona jest niezwykle niekorzystna. W tych paru zdaniach powiedzieliśmy, najogólniej rzecz biorąc, z jakich to powodów. A jak wygląda, Mirek, wydobycie naszego własnego gazu?
No co do premiera Tuska najpierw.
Tak.
Kto słucha premiera Tuska, to sam sobie szkodzi.
Ten sam sobie szkodzi.
Liczby też są ważne. Polska zużywa 14,5 miliarda metrów sześciennych gazu ziemnego. Własne wydobycie to jest około 4,4, czyli 10 z haczykiem.
Musimy kupić, tak czy
Kupujemy i w tej chwili to jest cały gaz z Rosji, mimo że tam są te kontrakty z Niemcami, ale to jest rosyjski gaz. I teraz podstawowe pytanie, to co zauważyłeś. Dlaczego tak się dzieje, że my taki haracz płacimy? No i jaka odpowiedź?
no musi być jakaś przyczyna.
Jakaś przyczyna. Czy Rosjanie mają haki na Tuska i na Pawlaka? Bo to takie pytanie pierwsze. Jak to się dzieje? Że rząd polski działa wbrew interesom polskiego narodu, społeczeństwa i gospodarki.
Gospodarki.
No to jest niewytłumaczalne. Czy to jest zastraszanie, czy to jest szantaż, czy są jakieś materiały kompromitujące tych ludzi? Nie wiem, trudno powiedzieć.
Tak, dobrze, że poruszyłeś problem no, szukania odpowiedzi, czemu tak jest, ale w tym momencie przypomniała mi się słynna bardzo, myślę, że przez wielu telewidzów już niepamiętana afera. Jest rok 1992, króluje nam prezydent Wałęsa i jedzie właśnie z wizytą do Moskwy. Szefem rządu jest pan premier Jan Olszewski i jedzie Wałęsa podpisać umowę międzynarodową z Rosją. W tej umowie jest postanowienie, no i tej umowie w projekcie jest postanowienie, które wprowadził Wałęsa wbrew Olszewskiemu, mianowicie takie, że na terenie opuszczonych przez wojska radzieckie baz w Polsce, mają powstać jakieś takie mieszane spółki rosyjsko-polskie.
Polsko-rosyjskiej mają powstać. Po czym rząd Olszewskiego jest obalony i kto jest bohaterem nocnej zmiany?
No tak, mamy naszego wspaniałego wicepremiera Pawlaka.
No i pana Tuska też,
I pana Tuska też. Oni też był w tej ekipie, która obalała rząd.
która obalała premiera.
Dopowiedzmy to, bo jak mówię, to ludzie, ludzka pamięć jest ulotna.
Jan Olszewski jako premier wysłał do ambasady w Moskwie polskiej kategoryczne wezwanie prezydenta, że w żadnym wypadku nie on się zgadza na tego typu sformułowania, na tego typu zapisy.
Absolutnie w żadnym wypadku się nie zgadza. No.
No i Wałęsa chciał, nie chciał, musiał zrezygnować. Nie podpisał na szczęście takiego traktatu, no ale Jan Olszewski pożegnał się. No była nocna zmiana i został
Trzeba jeszcze, Rafał, dodać o innych aspektach takich ekonomicznych.
usunięty
Ta umowa z 2010 roku, którą podpisał Pawlak, to też przewidywała, że Europol Gaz, czyli to jest ta firma polsko-rosyjska, firma prawa handlowego, rezygnowała z roszczeń w stosunku do Gazpromu około miliarda, miliarda 200 milionów za przesył.
roszczeń za przesyłanie przez terytorium Polski.
O tej sprawie przypominał teraz pan Janusz Kowalski w artykule z 9 listopada tego roku, że on użył wprost sformułowania: tranzyt gazu rosyjskiego odbywa się za darmo. Jeżeli sobie teraz Rzeczpospolita opublikowała listę 2000 największych firm w Polsce, można sobie tam wyszukać, Europol Gaz przy przychodach 1 100 000 ma zysku około niecałe 30 milionów złotych. To liczby są ważne.
Słowianka kosztowała 50 milionów.
30 milionów złotych zysku. Rok temu, w 2010 miał stratę. Stratę na tranzycie. A teraz porównajmy sobie na przykład Gaz System. Gaz System to jest ta firma, która dystrybucją zajmuje się, czyli też przesyłem.
Polska firma.
Ona przesyła, wewnętrzna, tranzytem przez Polskę idzie 28 miliardów metrów sześciennych gazu.
Wewnętrzna, tak.
Gaz System rozprowadza około 14 miliardów, połowę tego.
Połowę tego bierze.
Ale zysk Gaz Systemu to jest około 420 milionów, a tu mamy 30 milionów. Wpływy Gaz Systemu to jest 1,5 miliarda, powiedzmy. I teraz rentowność. Rentowność Gaz Systemu polskiej firmy 27%, rentowność Europol Gazu 2,7%, czyli dziesięciokrotnie mniejsza. Wychodzi z tego, że są jakieś porozumienia, dlatego ścisłe łamane przez poufne, która po prostu pozbawia Polskę wpływów z tranzytu.
Dochodu z tranzytu.
Można tak w przybliżeniu policzyć, że to jest co najmniej około, ja sobie tak policzyłem, około 700 milionów złotych Polska traci na tym. A teraz porównajmy, ZUS musiał wziąć miliard złotych pożyczki na wypłatę, tak, bo nie ma, a za ten tranzyt można było, to jest nasza forsa i to nie jest jakaś cena z sufitu wzięta, rynkowa cena za przesył gazu.
Chwilówki takie, bo nie ma na rentę emerytury.
Tak biznesy Rosjanie robią w Polsce i <laughs> a to my tracimy po prostu.
W ogóle o sprawach najważniejszych dla nas, bo dotyczą one naszej miski, czyli i poziomu życia. No jest właściwie niewiele w tych głównych mediach. Jak ktoś tylko jest bardzo zdeterminowany, no to znajdzie informacje, wkładając w to dużo swojego czasu, bo to te informacje nie są na wierzchu. I przez wiele miesięcy, przez właściwie wiele ostatnich lat, to co płynie głównymi mediami, to są różne takie informacje, ja bym nazwał je wręcz akcje, które mają odwrócić uwagę od tego, co najważniejsze, czyli od poziomu życia, od stanu gospodarki, od budżetu, od stanu budżetu państwa. Ostatnio, to też jest bardzo świeża sprawa, no, minister Boni, znany kapuś, współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa w tamtych latach Solidarności, dzisiaj jest ministrem, zapowiedział, i to potwierdził również premier, że powołają do życia, on powoła do życia, rząd powoła do życia nową radę do spraw monitorowania agresji, nienawiści, ksenofobii, mowy nienawiści.
Mowa nienawiści to jest.
Czyli rząd jakąś nową instytucję chce powołać, która ma, no właściwie co, nie bardzo wiadomo, co ona ma sprawdzać i nie bardzo wiadomo, jakie mają być jej kompetencje. Chociaż Boni powiedział, że ta nowa rada ma zająć się promocją pozytywnych zachowań. Nie bardzo wiadomo, przynajmniej tak oficjalnie, czego to ma dotyczyć, ale jeśli to skojarzymy z równoczesną kampanią, która jest prowadzona w głównych mediach, że w Polsce szerzy się nienawiść, że nienawistny jest PiS, Kaczyński, ksenofobia, antysemityzm, tak.
No to, ale dodaj ksenofobia, homofobia, antysemityzm, tak, nacjonalizm, faszyzm w ogóle, no tak.
To jest wszystko robione po to, tak mi się wydaje, żeby nas czymś zająć innym niż dociekaniem, jaka jest prawda choćby o kontrakcie gazowym, jaki jest prawdziwy stan finansów publicznych, jaki jest stan gospodarki, etc., etc.
No to wspomnijmy słowa pana Tuska, pana premiera Tuska, że liczy się tu i teraz, tak. Czyli są te wrzutki takie tygodniowe, tydzień zajmujemy się daną sprawą, jakąś tam wybrykami, no typu powiedzmy tego bombardiera <laughs> z Krakowa, tego biednego zamachowca, tu jakaś mowa nienawiści, tutaj z Kaczyński, Ziobrą, Trybunał Stanu, a nie mówi się o tym, o czym my przed chwilą mówiliśmy, na przykład o kontrakcie gazowym, prawda?
Tego zamachowca, tak.
Nie mówi się o tym, że w tej chwili bezrobocie 12,5%, że wpływy z VAT-u zmalało o 14%, to świadczy o tym, że jest załamanie sprzedaży, bo to przecież VAT jest podatkiem od sprzedaży. My
Rośnie bezrobocie, mówiłeś o tym.
jesteśmy w zasadzie na etapie recesji w tej chwili. Gospodarka się pomału zwija. Młodzi dalej uciekają na zachód, bo tu żadnej perspektywy nie ma i żadnych pozytywnych rozwiązań, to trzeba sobie jasno powiedzieć, no to mamy media, no teraz pana Lisickiego wywalili, tak, wczoraj zlikwidowali, bo to jest właśnie, żeby nie było tej tak zwanej,
Żadnej roboty nie ma dla nich. De facto zlikwidowano tygodnik, uważam, że... A przy okazji likwidacji, znaczy formalnie on nadal istnieje, ale można sądzić, że to jest właśnie likwidacja. A propos właśnie tego jest wczorajsza bardzo ostra wypowiedź pisemna, bo na blogu umieszczona autora tego, on jest jednym z autorów tego tygodnika, mam na myśli Rafała Ziemkiewicza, który no właściwie dosyć dramatyczne słowa i bardzo mocne użył w związku z tym, co zrobił właściciel tego pisma, tej spółki. Stwierdził po prostu, Polska rządzona dzisiaj jest przez bezwzględnych gangsterów.
no i według,
Polską rządzi szajka. To są słowa nie twoje, nie moje, ale dosyć znanego, popularnego dziennikarza, felietonisty i pisarza Rafała Ziemkiewicza.
ale zwracam ci uwagę, Rafał, że to już w zasadzie według pana Boniego to już jest mowa nienawiści.
Tak, ocenianie czegoś dosadnie, wyrażanie swojego zdania, swojej opinii w sposób niezależny i dosadny będzie, tak chyba chce rząd Tuska i ta rada, którą właśnie tam powołują do życia, będzie mową nienawiści.
To jest mowa nienawiści.
No i to powinno być oczywiście srogo karane.
No przypomnienie o...
Posypią się niedługo piękne wyroki.
Tak, no przypomnienie o rynku gazowym i o tych kontraktach gazowych to jest też mowa nienawiści. Tak chciałem cię poinformować.
No tak, bo to jest judzenie, tak, właściwie to nie bardzo, no ale to zawsze znajdą się jakieś czasowniki i rzeczowniki, żeby to odpowiednio ubrać.
Tak, no. Na pewno, tak. Ale co najmniej jesteśmy faszystami w tej kwestii, bo mówimy tu o liczbach.
W kwestii gazowej mówisz, tak?
Tak,
I nie tylko. Profesor Jadwiga Staniszkis nie tak dawno też przecież publicznie wypowiedziała taką opinię. Ona stwierdziła, że następuje widoczna w Polsce, że następuje widoczna aktywacja służb specjalnych, które zastępują politykę, kreują aktorów tej polityki, a innych, którzy im nie odpowiadają, niszczą. No, pani profesor to zauważyła dzisiaj. My już od dawna, również i w tym programie, i wielokrotnie o tym mówiliśmy, że taka sytuacja w naszym przekonaniu ma miejsce. Mnie się zawsze przypomina dosyć dawne stwierdzenie, bo chyba z roku 2001, które wypowiedział pan redaktor Stanisław Michalkiewicz i mówi to do dzisiaj. Zawsze od tego mniej więcej czasu, kiedy sam się sparzył na kandydowaniu do Senatu, a kandydował tak ponad 100 tysięcy, no ale to było za mało, powiedział coś takiego, że jego opinii nikt w Polsce nie może zrobić żadnej autentycznej, dużej kariery politycznej, jeśli nie ma zgody rozwiedki.
z bardzo dobrym wynikiem zresztą.
To jest smutna konstatacja, ale ja bym chciał optymistycznie zakończyć.
Róbmy swoje.
Róbmy swoje i ostatnio Dziennik Bałtycki podał, że na odwiercie w Łebieniu jest samoistny wypływ gazu z łupków. Wydajność złoża około 22 tysiące metrów sześciennych na dobę, to w skali roku to jest prawie 8 milionów metrów sześciennych. Proszę Państwa, jest gaz w Polsce, jest tego gazu bardzo dużo. To jest kwestia, żebyśmy my mogli po prostu jako polski naród, jako polskie państwo z niego dobrze korzystać.
Będziemy szejkami, będziemy piękni, no nie wszyscy i bogaci. Daj Boże, żeby wszyscy. Dziękujemy.
Dziękuję.